Siemaneczko wszystkim, witamy Was z samego rana spod Mostu Kotlarskiego w Krakowie. Tutaj niedaleko znajduje się nasza redakcja, takasytuacja.com. Witamy Was.
W tamtym kartonie, tam. W tamtym kartonie znajduje się nasza nowa siedziba.
<laughs> Dokładnie.
A Ekstraklasa z rana jak śmietana, więc no <laughs> 6 rano odpowiednia pora, żeby tutaj coś zapowiedzieć.
Czekałem tylko na... Dokładnie, czekałem tylko z rana na wiadomość od Andrzeja, aż przyjdzie pod moją klatkę. No także zaczynamy Wam kręcić naszą zapowiedź 26. kolejki T-Mobile Ekstraklasy.
26 dokładnie.
Także może Andrzej rozpocznij, powiedz coś więcej z samego rana.
No to zapowiada się oczywiście dzisiaj już super piątek, bo derby naszej redakcji, czyli Wisła gra u siebie z Piastem Gliwice.
O tak.
Wisła i Piast mogły się przełamać, <laughs> ale nie przełamało się boisko ani w Kielcach, ani w Gliwicach, więc się nie miały okazji jak przełamać.
No meczyki tych dwóch drużyn zostały przełożone, więc obie drużyny miały trochę więcej odpoczynku przed meczem i może więcej czasu na przemyślenia, bo każda drużyna no jednak ma trochę do przemyślenia, jakby je patrzeć, prawda?
No dokładnie. Piast 2 remisy, jedna porażka, jedna bramka zdobyta w przegranym meczu po błędzie Budziłka, nic szczególnego na razie prezentuje.
No Budziłek w końcu się może obudzić, bronić lepiej, ale jeżeli chodzi o te przemyślenia, to te dwie drużyny są po pierwsze, Piast to drużyna, która jest no prawie na czele tabeli, teraz Legia przegrała, więc mają szansę znowu wyjść na prowadzenie, tak?
Dokładnie.
Zrzucić ich z fotela lidera to, co przewidywałem poniekąd <laughs> w naszym wcześniejszym filmiku.
<laughs> Dokładnie. No tutaj Damian zmiażdżył Ekstraklasę, ogólnie rzecz biorąc, w poprzednim filmiku wszystko przewidział praktycznie.
No widzicie, no udało mi się, a może nie udało mi się, tylko po prostu mam dar przewidywania mecza Ekstraklasy. <laughs> Może nie do końca, no bo cieszy mnie to przede wszystkim, że Termalica rozgromiła naszą kochaną Legię. Oczywiście kochaną w cudzysłowiu, ale wygrali. <clears throat> Może powiedzmy więcej na temat wyniku tego meczu.
Ja myślę, że Wisła z nowym trenerem, z nowymi nadziejami, z nowym trenerem tymczasowym, który ma...
Z Frankiem Smudą.
No i Frankiem Smudą już? Już? Nie będzie Broniszewskiego? Już nie będzie Franek Smuda?
Podobno Franek Smuda.
Podobno Franek Smuda już w tym meczu. Ja tam myślałem, że jeszcze Broniszewski coś tam potrenuje.
Ale to zobaczymy, wiesz, w Wiśle to ostatnio bywa różnie.
No, dokładnie. Tam trener zmienia się co pół godziny, także nigdy nic nie wiadomo. No, Piast to latal i cały czas latal. Zobaczymy, czy sobie polata w Wiśle.
Ostatni remis.
Remis. Nikt się nie przełamie.
Wiesz co, tak jak sobie myślę i nawet rozmawiałem, to tak sobie myślę, że rzeczywiście Wisła chyba chce tego Cupiała wykosić z tej drużyny, żeby w końcu odszedł i ktoś zaczął tę Wisłę budować, tak?
No, Wojciechowski ponoć ma chrapkę, zobaczymy.
No zobaczymy, masz rację. Może ja nie stawiam na remis, ja jednak powiem, że no w końcu powiem, że ta Wisła się przełamie. Tak, mówię w każdym filmie, z serca do Wisły będzie 2-0 <laughs> dla Wisełki z Piastem Gliwice.
A teraz czas na klasyk. Legia z Górnikiem Zabrze. Górnik no to od wszystkich dostaje 0 bramek strzelonych w tej rundzie. A Legia, no to <laughs> jak śpi obrona, no to też ma jakieś tam niewielkie szanse z tym Górnikiem.
No Legia przede wszystkim no, musi wyjść z jakiegoś dołka chyba psychicznego po ostatnim meczu. Przegrali z Beniaminkiem, a jak się wypowiedział pan Mioduski, że z Termalicą, z takimi zespołami jak Nieciecza nie powinno się w ogóle grać.
No dokładnie.
No więc co można powiedzieć na temat takiego spotkania i w wyniku Legii? Dołek.
Dołek, dokładnie. Górnik, no to już jest takie wykopaliska bardziej. No ale myślę, że tutaj jednak mają jakieś tam szanse, bo na silne zespoły się mobilizują akurat.
No skoro Termalica mogła kopnąć Legię, to czemu nie Górnik, który jest na ostatnim miejscu w tabeli?
No dokładnie.
Co szczerze wątpię i tutaj nie sądzę, że Górnik wygra, tak jak chciałem zaryzykować z Termalicą i powiedziałem, że będzie 2-1, no było 3-0. <laughs> Także ja sądzę, że Legia tutaj jednak pokona Górnik, mimo wszystko. I będzie tak około 3-1, niech Górnik sobie strzeli honorowego, niech się cieszą.
Jak w końcu się przełamią. Lech gra z Cracovią. Taki mecz przyjaźni,
Ale dobrze, że w Poznaniu.
Ale dobrze, że w Poznaniu, tak? No ogólnie rzecz biorąc, Lech ostatnio no, dostał Górnik Zabrze na tacy, więc to wygrał, tak? Ale zobaczymy, jak poradzi sobie z Cracovią, która walczy znowu o mistrza, jakby nie było, gdyż no Piast się potyka co kolejkę, a Legia teraz się potknęła.
Zgadza się. A widzieliście bramkę Cetnarskiego, którą strzelił w ostatnim meczu i z kim grali? Grali z Ruchem, czyli nie mieli prostego meczu, bo jednak Ruch... No, dobra, potem będzie o Ruchu, ale jeżeli chodzi o Cracovię, to naprawdę popisali się w ostatnim meczu, naprawdę grali dobre spotkanie.
Wielka trójka z ruchu. No. No tam na przewagi szło, no i wytrzymali próbę nerwów.
Tak, jak nie widzieliście bramki Cetnarskiego, to sobie zobaczcie. Nie podobała mi się jakoś wyjątkowo gra Sandomierskiego na bramce. Jak zobaczyłem, to jakoś po prostu miał szczęście przy tych wszystkich sytuacjach. Tutaj dostawił nogę, tutaj coś zrobił i miał po prostu szczęście broniąc te wszystkie sytuacje.
No dokładnie, troszkę w niego trafiali, można by tak powiedzieć.
Dokładnie.
Lech, no to w Lechu i jedynym zawodnikiem, którego można chwalić za całą tą rundę jest na razie Kownacki, który strzela praktycznie w każdym meczu, również z Górnikiem ukuł.
<clears throat> To się zgadza. Młodzież walczy. Pawłowski podobno będzie grał, to prawda?
Pawłowski, no tak, nie będzie grał i to będzie spore osłabienie. No więc są jakieś szanse dla Cracovii, że również pokona w Poznaniu Lecha, tak jak to było na wiosnę.
No bo jakby nie patrzeć, no w sumie tak, no bo jakby nie patrzeć, to kto dośrodkował? Pawłowski dośrodkował na bramkę Kownackiemu, no.
Tak. I strzelił drugą.
I strzelił drugą, no więc ten mecz bez Pawłowskiego może być trudny do wygrania.
No właśnie.
To jaki wynik Cracovii obstawiałbyś?
Ja myślę, że Cracovia tutaj remis 2-2, tak myślę.
Myślę, że w meczu przyjaźni będzie remis.
Remis.
To są jednak dwie drużyny w czele tabeli. Cracovia wygrywa, Lech tak Nierówno potyka się w Ekstraklasie. <clears throat> Przegrali z Podbeskidziem, z Jagiellonią. Wygrali z ostatnią drużyną w tabeli, jak dla mnie Cracovia z nimi wygra 2-0.
Derby Dolnego Śląska, Śląsk Wrocław, Zagłębie Lubin, Zagłębie z rewelacyjnym Starzyńskim, który wszedł z kopa w tą ligę.
Tak jest, to prawda.
No a Śląsk z Morioką, który coraz bardziej tutaj, myślę, będzie błyszczał. Ostatnio też mieli więcej czasu na przemyślenia i do odpoczynku. Także ze świeżymi siłami mogą rozjechać to Zagłębie, tak mi się wydaje, gdyż skład mają w miarę ogarnięty. Pich zacznie w miarę grać. Myślę, że tutaj Śląsk będzie jednak mimo wszystko faworytem i to wygra tak z 2-1.
Tak sądzisz, że jednak Śląsk? Wiesz co, ja oglądając grę Zagłębia w Ekstraklasie, <clears throat> przede wszystkim fajne w tym zespole jest to, że grają do końca te mecze i tak naprawdę strzelają gole.
No,
Tylko w pierwszej rundzie nie strzelili, w pierwszej kolejce rundy nie strzelili bramki, ale w każdym kolejnym meczu, nawet z Legią, strzelili i zagrali dobre spotkanie.
dokładnie.
Nie wygrali, ale w ostatnim meczu jednak powalczyli o zwycięstwo. Jak dla mnie to Zagłębie będzie górą i będzie tak 2-1 jednak, odwrotnie.
Aha, ale trzy bramki możecie na spokojnie stawić, tak?
Tak, handicapy możecie lecieć.
Teraz polecimy troszeczkę szybciej. Górnik Łęczna, Termalica, no to wiadomo.
No to
Górnik dobrze gra, Termalica tak samo. Z tym Podbeskidziem to przegrał w końcówce Górnik Łęczna, natomiast Termalica ograła wysoko Legię.
Górnik Łęczna potrafi strzelać bramki, co pokazują wyniki. Także tutaj jednak Górnik Łęczna ma szansę, ale ja po pierwsze bardzo kibicuję tej Termalice, jest to nasz Beniaminek.
Dokładnie.
Po prostu bardzo im kibicuję, nie ma się za bardzo sensu rozgadywać. A propos Termaliki, średni stadion, dobry zespół, który walczy z Kędziorą na czele, na napadzie.
Dokładnie.
Kto tam jeszcze dobrze w ataku? Mizak? Dobrze mówię? Mizak to jest Termalica?
Tak, Mizak.
No to też strzelił brameczkę.
Strzelił ostatnio tego.
No Termalica w ostatnim meczu z Legią miała dużo, dużo szczęścia, bo Legia na początku, no przede wszystkim jak dla mnie to po tych akcjach to Duda przede wszystkim w pierwszej sytuacji powinien strzelić gola. Nie strzelił.
Ale to będzie w następnym filmiku podsumowującym.
No masz rację. Także ja powiem, że Termalica wygra i będzie też 3-0.
No ja nie byłbym takim optymistą. Górnik Łęczna u siebie jest dosyć taki ogarnięty. 1-0 Górnik Łęczna jednak tutaj wygra, tak mi się wydaje.
No dobra. <laughs> Wszystko pokaże mecz i wynik.
Pogoń gra z Ruchem. Taki mecz w czubie tabeli troszeczkę. Pogoń czwarta, Ruch piąty. Ruch musi się w końcu przełamać.
Pogoń też.
No Pogoń remisuje, Pogoń lubi remisować, no nie musi się przełamywać. Ruch bardziej, bo dwie porażki.
Wiesz co, no jak dla mnie drużyna, która remisuje, to jest drużyna, która jednak musi się przełamać.
No, może ci
No bo wiesz, Co to jest wyjść na boisko i remisować i zdobywać po jednym punkcie? Drużyna, która ma duży, dobry zespół i potencjał, a nie może strzelić gola. Tutaj się poprawię, bo to nie jest ani Dawid, ani Michał Przybecki, tylko Miłosz. <laughs> Także tutaj Miłosz Przybecki pewnie zrobi w końcu swoje i strzeli gola.
No teraz nie będzie trzeba czekać 7000 minut aż strzeli, tylko może to zrobi prędzej.
Dokładnie.
Nie no, Murawski pewnie tam pociągnie do przodu, ale z drugiej strony ma Stępińskiego. Jest komu strzelać bramki, na pewno będzie ciekawy mecz, odnośnie wyniku to się nie wypowiem, no bo obie drużyny są wyrównane.
Ja jednak będę za Ruchem, bo Ruch, powiem wam szczerze, jak lubię Pogoń w tych ostatnich meczach, to Ruch ma tego Maska. Pokazał się bardzo fajnie w ostatnim meczu z Cracovią, naprawdę, to co on tam ciągnął tę akcję, wpadł w pole karne Cracovii, no i właśnie to co mówiłem o tym Sandomierskim, co miał dużo szczęścia, to właśnie na przykład Mazek dużo go zaatakował.
No.
Dobry zespół, bardzo dobry zespół Rucha, ma tendencje wyższe. Jak dla mnie tutaj będzie Ruch, Pogoń,
Wyższe aspiracje tak zwane.
dokładnie, Pogoń, Ruch, jak dla mnie 3-1 dla Rucha.
Rucha, dobra. Podbeskidzie Korona, no to Podbeskidzie u siebie, Korona na wyjeździe. Podbeskidzie ostatnio u siebie zaczęło wygrywać, natomiast Korona zaczęła przegrywać na wyjazdach, więc wynik wydaje się jedyny słuszny to Podbeskidzie. Chociaż Cabrera strzeli dla Korony, a dla Podbeskidzia strzeli pewnie Mójta.
Mójta przez zamknięte. Trochę byłem w szoku, jak zobaczyłem jego nazwisko na koszulce, że Mójta przez zamknięte, no ale widocznie nikt się nie pomylił i oby strzelili gola właśnie z tą kreską na do. No to co, mamy Koronę. Korona rzeczywiście ma, ale to jest drużyna z ogromnym potencjałem moim zdaniem. Fajnie kopie piłkę.
Dokładnie, tylko dużo strzela i dużo traci. Jak na jesieni mało strzelała i mało traciła, tak teraz dużo strzela i dużo traci. Także na pewno będzie jakiś overowy wynik, możecie na bramki stawiać, to na pewno.
Czyli nad atakiem nie trzeba pracować, bo jest dobry, natomiast nad obroną trzeba tutaj trochę ją poszlifować. Czyli mamy Koronę z Podbeskidziem.
Dokładnie. Pod Beskidzie u siebie, no to Podbeskidzie to wygra.
Ja jestem za Podbeskidziem. Tak samo jak kibicuję Termalice z tych takich drużyn właśnie.
Idzie, idzie Podbeskidzie, 3-1.
Idzie, idzie i będzie tak samo powiem 3-1 dla Podbeskidzia.
No i ostatni mecz, Lechia gra z Jagiellonią. Lechia gra u siebie, Jagiellonia ostatnio, wiecie, remisiki, nawet była wygrana z Lechem, ale to mecz takich drużyn po przejściach troszeczkę. Myślę, że Lechia u siebie pokazała, że jest mocna. 5-0 z Podbeskidziem, którego w dziewiątkę, co prawda, ale to trzeba umieć wykorzystać. Co jeszcze?
Dokładnie.
3-1 z Piastem. No 3-1 z Piastem tutaj szczególnie ma swoją wymowę. No na wyjazdach nie grają rewelacyjnie, ale u siebie jakoś doczłapią do tej górnej ósemki, myślę. Więc Lechia tutaj powinna klepnąć Jagiellonię jednak.
Lechia klepnie Jagiellonię, mówisz. Wiesz co, ja powiedziałem wcześniej, że Jagiellonia to jest drużyna, która ma dużo szczęścia, czy to zremisuje, czy to wygra.
Dokładnie.
Ale jednak sądzę, że po ostatnim spotkaniu jednak fajnie klepali w piłkę. Dużo fajnych, składnych akcji, rozgrywający naprawdę tutaj pokazali, że potrafią grać w piłkę. Tak bardzo mówię ogólnie na temat tego zespołu, natomiast Lechia to jest drużyna też z ogromnym potencjałem i też dobrą grą, no przede wszystkim z boków boiska. No i ja też będę bardziej za Lechią. Mówiłeś 1-0, tak?
No, 1-0 może być jak najbardziej.
Ja też powiem 1-0 dla Lechii, bo w sumie nie mam większego pomysłu na ten mecz.
Okej. No to w takim wypadku żegnamy Was spod Mostu Kotlarskiego, no i obstawiajcie tą Ekstraklasę ogólnie rzecz biorąc, ale
Dawajcie komentarze pod filmem.
nie za bardzo nastawiajcie się na jakieś wygrane, no bo wiecie, to jest Ekstraklasa, nie?
Dawajcie komentarze pod filmem, przede wszystkim cieszcie się grą naszych fantastycznych zawodników w Ekstraklasie, bo naprawdę jak...
Dokładnie, zawsze jest, jak chociaż mecz jest nieciekawy, to na trybunach jest ciekawie, albo ktoś na boisko wybiegnie jakiś, oho, albo słonecznik jest też dobry.
Albo smaczna kiełbasa na piknikach. Tak.
Ja idę na mecz Wisły z Piastem dzisiaj, no i myślę, że będzie dobry catering, no i, a jak do tego będzie dobry mecz, to jeszcze lepiej, tak?
Znaczy to chodzi o zwycięstwo Wisły. Także ja wam też dziękuję, Andrzej wam pewnie też dziękuję. My wspólnie dziękujemy, no i pozdrawiamy.
No dziękuję.
Trzymajcie się cieplej niż my z rana, heja.
Na razie, trzymajcie się.